Bardzo gorąco i ponownie na moim kanale Kacper Beauty Expert. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. W dniu dzisiejszym przychodzę do Was z głębszym wytłumaczeniem tego cuda liftingu pod oczy, który robi żelazko, który obecnie jest w Rossmannie za 2 zł i dlaczego trzeba zrobić zapasy. Mogę <laughs> powiedzieć tak, teraz następuje tutaj rewolucja Rossmannowa i od jutra po prostu będzie na pewno wjazd za wjazdem, ale nie dziwię się, bo warto wydać te 2 zł na taką spektakularną, intensywną kurację wokół oczu. Zaraz Wam wszystko wyjaśnię, bo na live Wam powiedziałem kilka takich rzeczy, ale tutaj muszę powiedzieć tego więcej. Dzisiaj pogadamy o tym żelazku pod oczy od Perfekty. I teraz tak, z tej serii tylko te płatki mają dobry skład i te aloesowe hydrożelowe. Reszty nie polecam ze względu na nieinteresujący mnie skład, który w mojej ocenie nie wnosi nic do pielęgnacji i jest po prostu dla mnie szkodliwy. Te płateczki kosztują obecnie w Rossmannie 2 zł i jest to Eye or Smile Lean Patch Oil in Gel. I teraz tak, zanim Wam przeanalizuję skład. To nie są mokre płatki pod oczy, które nakładacie na 8 minut i mokre zdejmujecie. Są to płatki nasączone składnikami aktywnymi, ale w takiej formie olejowego kleju. Czyli one są normalnie, pierwotnie suche. Ale nałożone samoistnie na skórę wokół oczu dadzą efekt żelazka, ale mogą troszeczkę dać niesatysfakcjonujące nawilżenie i ta skóra wokół oczu może być ciut przesuszona. Dlatego ja tutaj robię nowe kombo, czyli aplikuję najpierw sobie serum pod oczy, a później nakładam te płateczki. No i działanie jest zdecydowanie podrasowane. Dlaczego? Ponieważ serum, które nałożyłem wcześniej pod oczy, troszeczkę rozpuści bardziej te składniki, które są nasączone w płatkach i one również będą mogły docierać głębiej i mocniej działać, plus moje serum jeszcze dodatkowo podbije efekt działania na skórze wokół oczu. I teraz tak, co oni nam tutaj mówią? To nowo opatentowana technologia zawierająca aż 70% naturalnych olejów. Pozostałe 30% stanowią składniki o działaniu odmładzającym, rewitalizacyjnym oraz wygładzającym. Płatki tworzą specjalną powłokę ochronną na skórze, chroniąc ją przed wysychaniem. Jednocześnie wspomagają przenikanie składników aktywnych w głąb skóry, czyniąc ją bardziej elastyczną i gładką. Tak. I teraz oni piszą, że tutaj można je godzinę trzymać. Ja Wam powiem szczerze, nie ma to jakiegokolwiek sensu. 20 minut z tym serum jak najbardziej da w pełni mocny efekt. Ja teraz pod oczy nałożyłem sobie tak. Isana Power Peptide, ampułeczki z Rossmanna pod oczy. I nałożyłem na to Express Lift od Isany, ampułeczkę na całą twarz jako kombo, ale bardziej pod oczy głębszą, grubszą warstwą, żeby nałożyć płatki. Tutaj pielęgnację zamknąłem już kremem nawilżającym, a tutaj po prostu sobie te dwa sera połączone z płatkami w tym momencie działają. I teraz zrobimy sobie szybko analizę składu.
Na pierwszym miejscu mamy olej rycynowy, później mamy właśnie naturalny taki erytrocelulozę, taki klej, który nam pozwala to wszystko ładnie scalić. Później mamy glicerynę, humektant, olej arganowy, olej z awokado, oliwę z oliwek, nośnik przenikania, nośnik przenikania substancji aktywnych, antyoksydanty, ekstrakt z krokusa, jak najbardziej, ekstrakt z geranium, hibiskusa, ekstrakt z opuncji, nośnik przenikania, ekstrakt z jabłka, ekstrakt z papai, ekstrakt roślinny, tak, moje kochane skarbeczki, witamina E, palmitynian retinolu, najsłabsza forma witaminy A, zapach, konserwant i tylko tyle. Także skład jest w pełni bezpieczny i wzorowy. Można je nakładać tu na linię, tutaj można, no pod oczy zdecydowanie, tak? Więc u mnie to wygląda teraz tak. Tutaj na twarzy mam Power Peptide Isany ampułkę, Express Lift Isany, zamknięte w pielęgnacji dzisiaj kremem okluzyjnym Ziaja dla dzieci. Tutaj niczym nie zamykałem, tutaj nałożyłem sera, zrobiłem płatki i dopiero domknę pielęgnację. I teraz tak, nakładamy serum pod oczy na te płateczki, przed płateczkami, aplikujemy na skórę wokół oczu, dopiero je przyklejamy. I takie 20 minut wystarczy porządnie, aby dać efekt żelazka, odmłodzenia. I ja Wam będę zaraz to pokazywał, bo u mnie jeszcze 4 minuty zostały. Niecałe, 3,5. Także efekt żelazka będzie tutaj bardzo mocno satysfakcjonujący. No i po zdjęciu tych płatków normalnie zamykamy pielęgnację kremem pod oczy, żeby zamknąć te wszystkie substancje aktywne, które zostały wprowadzone na skórę wokół oczu. To jest innowacyjna, świetna technologia, która naprawdę prasuje skórę wokół oczu. Na początku ten efekt jest chwilowym efektem, ale z perspektywy regularnego stosowania tego preparatu pod okiem będą efekty liftingu i napięcia i elastyczności skóry zdecydowanie długoterminowe. Także moja skóra wokół oczu jest właśnie w etapie prasowania, odmładzania i przebudowy. To jest hit technologiczny. To jest hit technologiczny, tylko trzeba nauczyć się prawidłowo stosować te płatki. Nie, że na czystą skórę się je nakłada i tyle, bo inaczej skóra naprawdę nie będzie dobrze nawilżona i ona może być bardzo przesuszona. Na serum je nałożyć, wtedy składniki z tego płatka też się uwolnią pod wpływem mokrej bazy, co również podbije intensywność działania, plus preparat, który my nałożyliśmy pod oczy, również zadziała lepiej. I teraz tak, kochani, możecie nałożyć sobie serum z peptydem miedziowym i te płatki. Możecie sobie nałożyć... O Jezus Maria. No, także generałowa aż podskoczyła. 10 peptydów Liren plus te płatki pod oczy. Nie ma żadnego problemu. Możecie nałożyć Luxury Me z Natural Me i te płateczki pod oczy. Cud bajeczka.
Możecie nałożyć Bakuchiol Mia plus te płateczki pod oczy. Cud bajeczka, rewelacja, również będzie efekt pojędrnienia, odmłodzenia, przebudowy i stymulacji skóry wokół oczu. Można nawet nałożyć z tej serii, ja tutaj mam krem ceramidowy, ale można nałożyć z tej serii eliksir NMF pod oczy i też nałożyć te płatki i efekt stymulacji i regeneracji skóry wokół oczu będzie po prostu niesamowity. Także można nałożyć każde serum, ja bym tutaj tylko nie nakładał serum z witaminą C, ani z retinolem, nigdy w życiu, ani też kwasów keratolitycznych, no o tym wiemy, też nigdy w życiu. Także naprawdę możemy tutaj to podrasować sobie różnymi serami, aby uzyskać ten efekt właśnie pojędrnienia i odmłodzenia skóry wokół oczu. Zwłaszcza mając na względzie to, że teraz te płatki kosztują w Rossmannie 2 zł. Także za taką technologię i za tak bogaty, efektywnie działający skład i za efekty, które one zapewniają, to działanie jest po prostu rewelacyjne. Mój czas, mój timing dobiegł końca i ja zawsze przed zdjęciem jeszcze doklepuję. Czyli jakby dobijam tak zwane ostatki składników aktywnych. Okej. No. I ten efekt żelazka pod okiem to jest po prostu... No wow. Ja kocham ten efekt, moja skóra wokół oczu również. I teraz to wszystko, co tutaj mi pozostało, wklepuję. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Powieczki jabada. I teraz pod oczka nałożę sobie krem. I teraz tak, to nie będzie typowy krem pod oczy, moje kochane skarby, tylko teraz sobie nałożę też pod oczy, jak już mam biozgodną pielęgnację z twarzą, Ziaja, okluzyjny ten krem dla dzieci, również go sobie nałożę pod oczy. Ja tutaj wprowadziłem na skórę wokół oczu tyle składników aktywnych, że naprawdę aplikacja kremu dodatkowo byłaby tutaj zbędna. Także ja zamykam, ja dzisiaj na tłusto, ja dzisiaj na bogato, także nie zwracajcie uwagi na moje świecenie, ja je kocham. Dzisiaj pielęgnacja jest na bogato, bardzo mocna, bardzo intensywna i po prostu spektakularna. I teraz resztki kremu wklepuję w powieki. Ok, wszystko ładnie nałożone. Żelazko pod okiem jest niesamowite, skóra jest mega rozświetlona, mega rozpromieniona, mega zrewitalizowana, przepięknie to wygląda, także jeszcze tutaj zgaszę światło, tylko chcę Wam właśnie to dobitnie pokazać, tylko zastanawiam się, pod którym oświetleniem, bo teraz za bardzo się świecę i Wy możecie źle to widzieć. Ok. No jest żelazko pod okiem i jest mega efekt. Jest mega efekt, o. Jest mega efekt pod okiem. Tutaj zakłamane. Jeszcze podbijemy. Za ciemno.
No właśnie. Jest cudowny efekt wypielęgnowania skóry wokół oczu, rozświetlenia. Ja tutaj dzisiaj wszystko porozwalam. Rozpromienienia, także skóra wokół oczu po tym produkcie wygląda pięknie. A pierwszy raz w życiu zrobiłem właśnie kombo pod oczy, że nałożyłem sobie Express Lift ampułkę z Isany, na to Power Peptide i na to te płatki. To jest dopiero pierwszy raz. Także ja już tutaj je testowałem, jeżeli chodzi o moce aktywne, jeszcze ze Simply Nature by Clochee, tym kremo serum pod oczy filler, który ma rzekomo tam rozwiązywać problem z kurzymi łapkami, no ale wiadomo, że to jest niemożliwe. Ja też nie mam problemu z kurzymi łapkami, ale ono jest tak napakowane peptydami i antyoksydantami, że również jest mega. Tylko pamiętajcie, że jeżeli na przykład będziecie chcieli zrobić sobie takie kombo pod oczy z peptydem miedziowym, to żeby wasza pielęgnacja twarzy później też była biozgodna, żeby później na twarzy też nie było chelatora, który destabilizuje peptyd miedzi i żeby nie było też witaminy C poza tetra, żeby później to ewentualnie ze sobą nie przemigrowało i żeby tutaj nie wyrządziło żadnej reakcji krzyżowo-kontaktowej i po prostu żeby Wam nie zrobiło to krzywdy. Także jeżeli robicie już taką pielęgnację, nawet z użyciem tych płatków, żeby ona była biozgodna, pamiętajcie o tym. Także to jest filler, to jest prawdziwe żelazko pod oczy, to jest pogromca zmarszczek. O, teraz pięknie widać. Pogromca zmarszczek pod oczami. No rewelacja. Teraz planuję jeszcze przetestować te płatki. Serum pod oczy ze Solverxa. To pamiętacie, co kupiłem w Hebe. To serum Solverxa pod oczy. Ono jest w fazie już u mnie bardzo aktywnego testowania, aczkolwiek nie testowałem go w połączeniu z płatkami. I takie płateczki rekomenduję sobie robić, nawet codziennie można je robić. Takie bardzo mocne stymulowanie skóry wokół oczu da na pewno szybciej bardzo mocną efekty redukcyjne na zmarszczki, na pojędrnienie skóry wokół oczu i na stymulację kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, jak i również fibroblastów i bardzo mocno zregeneruje skórę niż stosowane raz w tygodniu. To na pewno. Jeżeli nie macie zamiaru ani czasu stosować ich codziennie, wystarczy co drugi, trzeci dzień. Również z perspektywy czasu pojawią się długoterminowe, realne efekty na skórze wokół oczu. Ja tutaj się patrzę na siebie w lustrze, ja widzę, no naprawdę, ja mam żelazko pod okiem. To jest po prostu wyprasowane. Nie wiem tutaj, dlaczego jestem teraz taki czerwony w kamerze, bo tutaj jest oświetlenie ok i pod różnym światłem, ale w realu nie jestem w ogóle czerwony. Także troszeczkę kamera przekłamuje. Aczkolwiek no dobra, to się da wybaczyć, ale skóra wokół oczu jest cudownie wyprasowana i naprawdę podbijamy działanie tych płatków. Także 2 zł teraz promka w Rossmannie, one normalnie chyba 4 albo 5 zł kosztują. Także w tej cenie macie dwie paczki albo nawet 3. Także nic innego jak dzisiaj generałowa naczelnica pudernica do Was mówi wprost, lećcie póki są. Generałowa jest cwana, bo zrobiła zapas.
Aczkolwiek ja kiedyś ich używałem, ale bardzo, bardzo nieregularnie, czyli przed jakimś wielkim wyjściem, przez raz może w miesiąc. No ten efekt żelazka był zauważalny, aczkolwiek no nie przykładałem się do aplikacji tych płatków pod oczami, aczkolwiek teraz się przykładam i naprawdę widzę mega cudowne rezultaty, także warto je naprawdę stosować codziennie. Na chwilę odstawiłem te płatki silikonowe z Efektimy, te takie, wiecie, wielorazowe, ponieważ to, co mi tutaj daje Perfekta, to jest po prostu wow. No i dodatkowo ten płatek też jest nasączony aktywnymi składnikami, które po prostu trzeba troszeczkę rozpuścić innym preparatem, aby móc skorzystać z potencjału działania tych składników aktywnych. Także naprawdę filler pod oczy, żelazko. Pamiętajcie, krem pod oczy na koniec pielęgnacji. Na te płatki, przed tymi płatkami nakładacie sobie serum. Bo jak nałożycie krem, no to już przenikalność jest zdecydowanie utrudniona. Trzeba też wiedzieć o bazie nośnikowej, tak? Na przykład Simply Nature by Clochee, ten krem reduktor kurzych łapek nazywa się kremem, a bazę recepturową ma typowo serum. Także wiecie. Krem pod oczy na koniec, po płatkach serum do twarzy, czy serum pod oczy, które dobrze wasza skóra wokół oczu toleruje. Jabada do przodu, macie cudowne efekty. No wow, no wow, no wow, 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 wow. Jestem po prostu pod jednym wielkim wrażeniem. Także kochane skarby, serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Troszeczkę chaotyczny film, bo i wypadek ampułek, ampułki by mi puste pospadały i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek treść merytoryczna i rzetelna została Wam przekazana. Także jak się podobało, to w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam dobrą energię, kocham Was bardzo. Mua! Buziaczek wielki i jesteśmy na łączach. Do następnego.